Cześć, witajcie, jestem Blody i to jest losowanie na intro 3D. Już wklejam link. Załaduj komentarze i losujemy. Jak mi się załaduje, o. Powiększę. O. Nie, ja nie. Ja nie. Bruno nie brał udziału. SHN. Hashtag intro. Wygrałeś intro 3D. Tylko napisz w komentarzu i jeśli sprawdzimy z Atypical, do niego napiszę, czy subskrybujesz go, a jak nie, to do losowanie będzie. Dzięki za obejrzenie. Zostawcie suba, lajka i elo!